Jak będzie wyglądał twój zespół, który wybiera się do Wielkiej Brytanii? Na pewno trener Gmitruk, trener Soroko też, tak? Kto jeszcze?
No ten zespół będzie dosyć liczny. Trener Soroko, Piotrek Wojnowski, który zawsze jest ze mną w narożniku. Mój szef, czyli Michał Kwiatkowski. No i Paweł Wojnowski, Darek, no tutaj mógłbym wymieniać, no leci ich bardzo wielu, że tak powiem, wielki, wielki team. Mógłbym jeszcze wymienić jeszcze ludzi, którzy ze mną współpracują na co dzień w Dzierżoniowie, jak jestem, także ten team jakby można było go wpuścić do ringu, to by miejsca w ringu brakło. Ale leci dosyć liczna grupa, także mam nadzieję, że każda wskazówka, każda rada będzie tam dobra.
Pamiętam, że w Helsinkach na walce z Asikainenem pojawiło się trochę twoich kibiców z Dzierżoniowa, teraz specjalnie dalej nie jest, też się pojawią?
Pojawią się, byłaby zdecydowanie większa liczba, ale nie każdego stać, raz już bilety wykupili. Anglicy zmienili termin, no niestety nie każdego stać kupywać co miesiąc bilet do Anglii, także troszeczkę przyjedzie mniejsze grono, ale że jak powiem, dużo głośniejsze niż ostatnio.
Z tego co wiem po rozmowach z trenerem Gmitrukiem, czy też z Piotrem Wojnowskim, Anglicy trochę robią wam jednak kłopotów, bo do końca nie wiecie, gdzie macie mieszkać, jakie tam wydarzenia przed walką będą się odbywać. Mówię tu o konferencji prasowej, kiedy taka konferencja ma się odbyć, trening, ważenie, niespecjalnie wiadomo, kiedy to ma się wszystko odbyć. No chyba będzie przyjemnie utrzeć nosa Anglikom.
Tak, no do tego będę dążył, żeby im uciec tego nosa, ale powiem szczerze, no Wielka Brytania, Anglia dokładnie mówiąc, jest takim krajem, można powiedzieć, nie jest za biednym, jest bogatym. I tam, że tak powiem, sami dżentelmeni, ale nie zachowują się jak dżentelmeni, bo już po samej pierwszej konferencji zostawili nas na pastwę losu w środku miasta i kazali robić sobie co chcemy, praktycznie zero opieki. I tak samo wygląda dalsza, że tak powiem, część współpracy. Dalej nie wiemy co, gdzie i jak. Mniejsi promotorzy są zdecydowanie bardziej, mi się wydaje, zorganizowani, bardziej dbają o gości. Akurat w tym przypadku jest inaczej. No mam nadzieję, że jak już tam przylecimy, to jednak się opamiętają i dadzą nam dokładny plan, że tak powiem, o której są konferencje, jakiś trening medialny, waga i tak dalej.
Mówisz, że organizatorzy walki niespecjalnie zachowują się jak dżentelmeni, a jak się zachowywał wobec ciebie DeGale, kiedy widzieliście się oko w oko podczas tamtej konferencji? Już chyba ponad 2 miesiące temu to było.
Nie, ja byłem w szoku, bo po tym, co widziałem na bokserorg, co tam jakieś były urywki właśnie z jego, że tak powiem, konferencji przed Grovesem, i przed jeszcze innymi walkami, to jego, że tak powiem, nonszalancja była bardzo duża.
Cwaniakowanie, jego nawet gestykulacja była taka troszeczkę, brzydko mówiąc, olewająca przeciwnika, a tu wręcz przeciwnie, był miły, grzeczny, także mi się wydaje, że ta walka z Grovesem troszeczkę sprowadziła go na ziemię, nie tylko w zachowaniu, ale także i w samej walce, bo nie sądzę, żeby tak już chciał boksować tak, jak boksował z Grovesem, bo to nie była walka, to była bójka, to mi się wydaje, że jego boks będzie bardziej dojrzalszy.
Czyli to dla ciebie może pewne problemy oznaczać, że on przystępuje do tej walki po porażce, czyli teraz na pewno będzie zmotywowany, bo na kolejną przegraną sobie pozwolić nie może.
No oczywiście, że doświadczenie ma z walki na walkę coraz większe, tak samo jak ja. Ja też będę miał większe doświadczenie po walce w Finlandii z Asikainenem i też nie przyjadę, że tak powiem, z niczym, bo też coś, jakieś nowe doświadczenie będę miał już, że tak powiem, gdzieś tam przerobione i tak samo on jak i ja będziemy mądrzejsi o te parę miesięcy, o tą jedną walkę i no i zadecyduje lepszy, czy zadecyduje świeżość, szybkość, mądrość w ringu, kto będzie lepszy.